Yo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o pojemnikach z Paryża i generalnie o ich supply'u. Wiem, że znowu filmik o supply'u, ale muszę ten temat poruszyć. I zapraszam Was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe 5 dolarów przy tradzie powyżej 100 dolarów oraz bonus do samego depozytu 35%, także naprawdę fajne bonusy, polecam sprawdzić, jeżeli chcielibyście swoje skiny wymienić. No i link do strony znajdziecie w opisie. Także zachęcam, a my przechodzimy już do tematu głównego, czyli do pojemniku z naklejką z Paryża. Wpisujemy sobie i zaczynamy omawianie. Będę tutaj się na sam supply powoływał, dlatego że zobaczcie tutaj. 256 tysięcy, wiadomo, że mam nadzieję, że jesteście już po obejrzeniu odcinku, jeżeli chodzi o to, o wyjaśnienie samego pojęcia supply'u i o tym, jak, no, że na Steamie ten supply odzwierciedla rzeczywisty supply mniej więcej w jakiejś 1/10, nawet nie. Także to nie jest jakiś super wyznacznik supply'u, ale jakiś tam na pewno jest. Więc jeżeli chodzi o same kapsuły, jest ich naprawdę dużo. Jak na początku ten Paryż tak wolno strasznie szedł z supply'em, co zresztą widzieliśmy na początku, wszyscy myśleliśmy, że będzie lipa, że no to w ogóle nie ma hype'u, ale jednak, moi drodzy, jest. No i dzisiaj mieliśmy bardzo duży skok, w sumie nie dzisiaj, bo już wczoraj widziałem ten supply na pojemnicy z naklejką kandydata, czyli chyba najbardziej hypowanej, z najlepszymi drużynami. Ja sam ją typowałem jako tą, która będzie miała najlepsze drużyny, która będzie potencjalnie najlepszą inwestycją, no ale patrząc na supply będę musiał się porządnie zastanowić. W każdym razie, no 1/4 miliona to jest naprawdę dużo i no zwłaszcza przy sytuacji, gdzie promocja ma trwać do 25 sierpnia, gdzieś tam w okolicach, wiadomo, tydzień może później będzie, tydzień może wcześniej się skończy, ciężko nam to stwierdzić. Valve się zaapelowało na 25, z tego co dobrze pamiętam. No i zobaczymy, czy rzeczywiście tego terminu dotrzyma. Ale co za tym idzie? No, że supply raczej nie będzie maleć, tylko będzie wzrastał, więc kapsuł będzie tylko i wyłącznie przybywać. I naklejek też będzie przybywać, także dla nas potencjalnych inwestorów jest to słabo, aczkolwiek w dobrym dołku możemy to fajnie gdzieś tam wykorzystać i po prostu się w to wbić. Także to by było na tyle. W razie pytań pytajcie, trzymajcie się i yo!